Masz kupę tutaj, nie umyłeś sobie roweru.
No i dojechaliśmy. Ile przejechaliśmy kilometrów? Trochę jest to oszustwo, bo nie jechaliśmy z Łodzi. Mamy 9 km 920 metrów przejechanych. Agata googla, który ze schronów skręca. Czy to skręca schron w Jeleniu, czy schron w Konewce?
To jest jeden z czterech schronów, drugi schron jest w Konewce, a dwa kolejne na Podkarpaciu.
Miałem znowu nagrać vloga i znowu zapomniałem nagrać, jak startujemy, nie? Więc po prostu nie nagrałem, jak ruszamy z Łodzi, tylko od razu nagrałem, jak dojechaliśmy do bunkru. Schron kolejowy długości 355 metrów dla pociągu sztabowego w Jeleniu. Stwierdzam, że mam zdecydowanie rozładowaną baterię w mojej latarce, wiesz? Uznaliśmy, że w związku z rozładowaniem naszej latarki nie ma co iść dalej. Kiedyś już tam byliśmy, więc wychodzimy. Ale patrzcie, to jest naprawdę bunkier dla pociągów, bo są tory. Zdradź mi swój świetny pomysł, jaki właśnie wymyśliłaś.
Mam taki pomysł, żeby pojechać nad morze, zapakować ze sobą dwa rowery, we Władysławowie znaleźć jakąś miejscówkę do spania, rano w sobotę wsiąść na te rowery i pojechać trasą rowerową na Hel i z powrotem. Ale będzie super.
A zrób hel.
Hel!
Nie tak. Teraz nasz pomysł na ten wypad jest taki, że byliśmy w Jeleniu, w bunkrze i jedziemy do Spały. A później chcemy pojechać do Inowrocławka.
Do Inowłodza. Do Inowłodza, tam jest kościół.
Do Inowłodza, do kościoła.
I Łukasza poświęcił.
I tak, jedziemy. Za nami bardzo ładna droga. Zostało nam kilometrów, tam było ile? 6?
A tutaj do tego miejsca, gdzie byliśmy, 2,5 plus 3, 5,5.
To było 2,5. A 5,5 kilometra mamy do Spały. To już niedługo lecimy. Generalnie uwielbiam ludzi, którzy potrafią gdzieś znaleźć w fotografii czy w filmie takie, wiesz, zależności jakieś, nie? W obrazie. Że coś jakby, jakiś obiekt, który jest na zdjęciu, wchodzi w reakcję z innym obiektem, który jest na zdjęciu, nie?
I dlatego robisz mi zdjęcie na tle bagna?
<laughs> Nie.
Nie.
<laughs> Nie. To nie ta zależność.
Nie ta zależność.
Nie. Dobra.
Dotarliśmy w przeurokliwe miejsce, ale musimy stąd iść, bo jedzie następny samochód. Po prostu auto za autem tu jest. A to jest niedobre, bo zaraz wylądujemy w bagnie. Mamy rowery. Gdzie mamy rowery? O, tu mamy rowery. Tu mamy. Za barierką i my teraz też jesteśmy za barierką. O, jest bezpiecznie. Agata to jest nawet w bagnie właściwie. <laughs> A tak się bawią dzieci złe. <laughs> To będzie mocne. To już wiem, że tak będzie film zaczynał. Dotarliśmy do Spały i jesteśmy na moście nad Pilicą. A konkretnie jesteśmy na moście nad Pilicą.
Nad Pilicą.
Nad Pilicą. I Pilica jest bardzo ładna.
Taka sobie.
Polecam każdemu taką wycieczkę. Najszczególniej polecam dzieciom.
A latem przylecimy tutaj na kajaki.
A latem przylecimy tutaj na pewno nie na kajaki. Chyba że będzie wody po kostki. W którą stronę płynie woda? Tam, nie?
Tak.
Tam. A dlaczego tam? Jak tam jest północ, wszystko do morza powinno płynąć? Nie rozumiem tego.
Ale Pilica jest odwrotną rzeką.
Pilica płynie w drugą stronę, w góry.
Pilica jest głupia.
A teraz po prostu wsiadamy na rowery i jedziemy dalej. Agata wsiada chyba na mój rower, a ja będę jechał damką, no. Słabo to widzę po prostu. Podróż sentymentalna. Wróciłem po wielu latach do Spały. Kolejka stoi jak stała. Pensjonat Miś stoi jak stał.
Będziesz sik.
Jest tam. A za mną jest pensjonat Żbik. O, ten tu. To jest Żbik. Tak, pamiętam jak dzisiaj, żeśmy się chowali z Maćkiem Porosem tutaj w kolejce. I z Michałem Czekajewskim, z moimi dobrymi kolegami, druchami z podstawówki. Tak było. Maciej, Michał, pozdrawiam. Musimy tu się kiedyś spiknąć przy kolejce i zobaczyć, czy się jeszcze w trójkę zmieścimy, bo wątpię. No i dotarliśmy w końcu do Żubra Spalskiego. Dotarliśmy w końcu do Żubra Spalskiego i... Dotarliśmy w końcu do Spalskiego Żubra. Symbolu Spały. Od wielu lat symbolu Spały. Dotarliśmy do symbolu Spały. Spały. I jedziemy sobie taką bardzo ładną drogą rowerową ze Spały do Inowłodza. Ale droga jest naprawdę fajna, słuchajcie. Bardzo fajna. Bardzo przyjemnie się jedzie.
A to jest pyszna herbata. Dobry termosik. Cieplutka. Jak nagrać, że jest cieplutka, trzeba by użyć kamery termowizyjnej, ale nie mamy takiej kamery, więc musi starczyć samo zdjęcie kubka. Cieplutka?
Pyszna jest.
Ciepła czy gorąca?
Gorąca.
Agata delektuje się, napawa swoje oczy widokiem tego pięknego, średniowiecznego zamczyska. Ale powiem ci, że jestem sobie w stanie wyobrazić oczyma wyobraźni, jak za dawnych czasów tutaj przedzierali się, wiesz, obce wojska przychodziły i stawały tu przed fosą i mówią: o nie, fosa, nie przedrzemy się, nie przedrzemy się, nie damy rady, nie mamy kaloszków.
Powiem ci tak. Zaczęli ten zamek.
Chciałem ci powiedzieć, że mam nieodparte wrażenie, <coughs> że ta wyśmienita lokalizacja idealnie nadawałaby się jako scenografia do Korony Królów.
Tam widać kościół. Kościół Świętego Idziego.
Kościół Świętego Idziego. Dotarliśmy do kościoła Świętego Idziego, który wam pokazywałem przed chwilą z ruin zamku, które są tam po prawo. Mamy koniki, ponieważ niestety na mostek się nie dało wejść, bo jakiś ośrodek zbudowano tam. Dlatego pozdrowiliśmy koniki, pomachaliśmy im i jedziemy sobie dalej. Chyba jedziemy już w sumie do domu, nie? Bo jest godzina która? Późna, nie wiem. No tak, wydaje mi się, że to już będzie moja ostatnia przebitka, Agata, bo jest bardzo późno i musimy po prostu pedałować do Tomaszowa.